Witajcie moi drodzy, tu Ola, a to jest program Imprezka w S K T V Hity na czasie. Dzisiaj naprawdę nieźle zabawimy się we Wrocławiu na imprezie Flair Addict Grand Show. Chodzi tutaj o najlepszych barmanów w Polsce. Oczywiście ci barmani są przystojni. Ja ostatnio bardzo często trafiam na tych przystojnych barmanów, ale mówiąc szczerze, wcale mi to nie przeszkadza. Chodźcie do środka, zobaczymy, co tam się dzieje. Moi drodzy, oglądacie program Imprezka w S K T V Hity na czasie, a ze mną przepiękne tancerki. Dziewczyny, teraz musicie się po kolei przedstawić.
Weronika Jakubowska.
Kasia.
Dominika Kur.
Sandra. Marta Ćmikiewicz.
Justyna Mielniczuk.
Ewelina Gozłowska.
Znacie już chłopaki z imienia i nazwiska, więc na pewno na Facebooku bez problemu znajdziecie, jeżeli któraś wam przypadła do gustu. Dziewczyny, jak długo tańczycie?
E, Ja tańczę od szesnastu lat, jestem instruktorem i choreografem naszej grupy. E, dziewczyny...
Czyli szef wszystkich szefów stoi po mojej prawicy.
Tak jest, tak można nazwać. Dziewczyny e, różnie mają e, e, doświadczenie dłuższe, krótsze. Razem współpracujemy od dwa tysiące ósmego roku.
Jakieś osiągnięcia? Albo jak się nazywacie w ogóle, powiedzcie.
Nazywamy się New Quality z Wrocławia. E, osiągnięć było ich sporo na różnych przeglądach, e, pokazach tanecznych, zwłaszcza w zeszłym roku. E, drugie, pierwsze miejsca, wyróżnienia, e, także jest tego sporo.
No to super, naprawdę dziewczyny. A ty ile tańczysz?
E, Ja tańczę sześć lat.
I co, jak ocenia, oceniasz swoje umiejętności?
E, Myślę, że rozwijam się coraz bardziej i generalnie no po prostu lubię to i będę tańczyła wciąż.
Dziewczyny, miałam taki plan, żebyście na końcu zatańczyły, ale nie ma muzyki. Ale czy możecie to zrobić mimo tego, że nie ma muzyki? No to proszę, coś tutaj pokażcie, ja się może odsunę, bo ja tam nie potrafię tańczyć.
Oglądacie imprezkę w S K T V, Hity na czasie. Ze mną Darek, cześć.
Cześć, witam, Olu.
E, Darek, ty dzisiaj tutaj jesteś szefem wszystkich szefów.
No może nie wszystkich szefów, no ja i moi ludzie organizujemy tę imprezę.
Jak się czujesz w roli tego najważniejszego tutaj dzisiaj?
Nie, tak jak mówię, nie jestem bardzo skromny, jestem tu najważniejszy. Yy, te...
Twoje pięć minut, schowaj skromność do kieszeni.
Czuję się super. <laughs> Yy, nie, czuję się przede wszystkim yy, bardzo fajnie z tego względu, że przyjechało tu prawie piętnastu zawodników z całego kraju. Yy, przed nami za chwilę Marcin Cebula, który wystąpi za miesiąc na Mistrzostwach Świata w Londynie. Yy, są też inni chłopacy, przede wszystkim jest różnorodność, mamy yy, pokazy solowe, pokazy w tandemie. Yy, nie przyjechała żadna dziewczyna, ale bardzo chciała. Yy, przyjechałeś ty i to jest najważniejsze.
No wiesz, no mi tam akurat to nie przeszkadza. Właśnie.
Yy, co więcej, yy, mamy pokazy mody, pokazy tańca. Następne pytanie. <laughs>
Full wypas, a powiedz mi, ty jeszcze brałeś przed chwilką udział. No to jak to jest? To nie będzie tak, że ty od razu wygrasz, skoro ty to organizujesz, jeszcze występujesz?
Nie, przede wszystkim dzisiaj to Flair Addict Grand Show, czyli pokazy, show dla ludzi i pokazanie tego flairu od strony takiej yy, zabawowej, od tego, jak można nas zobaczyć za barem, przy, przede wszystkim przyrządzanie koktajli. Yy, a z tego względu, że jestem z Wrocławia, to warto wystąpić przed własną publicznością, bo, bo to jest niesamowite uczucie.
Dziękuję ci bardzo, Darko, za rozmowę.
Dziękuję. A mogę jeszcze osobę jedną pozdrowić?
No proszę bardzo, proszę pozdrowić.
Yy, Alex, it's for you, this is your t-shirt, uh, all the best for you. Flair, flaring cocktails, man.
Oglądacie imprezkę w S K T V, Hity na czasie. To są właśnie koktajle, oczywiście bezalkoholowe, które sporządził ten oto barman. I wyobraźcie sobie, że właśnie ten chłopak jedzie już za miesiąc na Mistrzostwa Świata Barmanów. Brzmi bardzo zachęcająco, a ja zaraz go porwę i troszeczkę sobie z nim porozmawiam. Moi kochani, oglądacie program Imprezka w S K T V, Hity na czasie. Ze mną przystojny barman, o którym wcześniej wspominałam. E, przystojny barman się przedstawi.
Cebula Marcin, bardzo miło.
Nam też bardzo miło. My tutaj przyjechaliśmy z eskową kamerą i pierwsze co to usłyszałam, że tutaj jest taki barman, który jedzie za miesiąc na Mistrzostwa Świata.
Zgadza się, to ja.
Jak to się stało? Opowiedz coś o swojej pasji.
Eee, właściwie jak to się stało, że jadę na Mistrzostwa Świata?
Może jak to się stało od początku, że postanowiłeś, że butelka do rzucania fajna sprawa?
Właściwie po kursie barmańskim, na którym, po kursie barmańskim, na którym byłem lat sześć temu, e, zdecydowałem się zacząć trenować właśnie tę sztukę, która nazywa się flair.
E, no i powoli rozwijałem swoje umiejętności. Nie jest to żadna ciekawa historia, szczerze mówiąc, więc e, tak.
Nie ma tam jakiejś ukrytej miłości albo coś?
To znaczy, właściwie powiem szczerze, że moją główną motywacją do zaczęcia bycia barmanem było to, że mój kolega powiedział, że barmani wyrywają najlepsze laski, więc...
A to jest prawda, słuchajcie, to jest prawda.
Nie wiem, nic o tym nie wiem, słuchajcie.
Jasne, ile lat jesteś barmanem i nic o tym nie wiesz. Wiesz, to kogo ty chcesz oszukać?
Nic. Sześć. Sześć lat i nic o tym nie wiem. Przysięgam na moją mamę.
A masz dziewczynę?
Mam.
No, no to właśnie, no to, to wszystko tłumaczę. No a jak to się stało, że idziesz na Mistrzostwa Świata?
Jak to się stało? Yy, co roku odbywa się około dziesięciu rund eliminacyjnych w Londynie, tam gdzie jadę dwudziestego piątego listopada. Yy, jedną z nich udało mi się wygrać, drugi raz z rzędu. I właściwie to tyle.
I cieszysz się bardzo z tego powodu.
Tak, cieszę się, ale jednocześnie jest to bardzo ciężka praca, więc yy,
O, ale urwał! No to nic, ja mocno trzymam kciuki, żeby ci tam poszło, no i oczywiście, żebyś to wygrał, bo mieć w Polsce barmana, który jest najlepszym barmanem na świecie, to będzie zaszczyt.
byłby to zaszczyt, też sobie tego życzę. Życzę, życzę też innym, żeby wygrał najlepszy.
Niech tak się stanie. Dziękuję ci bardzo. Oglądacie program Imprezka w S K T V Hit na czasie, a my jesteśmy teraz przed klubem i tutaj znajduje się sala treningowa i tutaj chłopcy trenują. Dzień dobry wieczór, jak masz na imię?
Siemanko, Kacper.
I Kacper, jak długo siedzisz w tym biznesie barmańskim?
Trzy, cztery lata już się w to bawię.
I jak z twoim zdrowiem?
Akurat kręgosłup dzisiaj siadł, także jest średniawo. Kupiłem sobie jakieś plasty. Ale nie, nie, żartuję. Ogólnie jest spoko, chociaż jest to dosyć taki specyficzny sport, bo wiadomo, kontuzje ze względu na szkło, prawda? Ale mi na szczęście odpukać jeszcze się nic takiego poważniejszego nie stało, także zobaczymy.
A ty ćwiczysz, bo dopiero będziesz występował, tak?
Tak, tak, tak. Jeszcze chyba po tym pokazie występuję, także powoli muszę się z wami żegnać, bo jestem, zamiast się rozgrzać, to się oziębiłem tutaj na tej naszej sali.
Oczywiście nie ma problemu, potem możemy się umówić, możemy się rozgrzać nawzajem, jeżeli istnieje taka możliwość, bo tak też może się stać, ale a jak tam stres?
Nie ma problemu, no ja nie wiem. Stres? Oj, wiesz co? To jest tak, że teraz nie mam, ale jak wchodzę na scenę, to zawsze jest. Nie rozumiem tego. Ile bym nie zrobił pokazów, zawsze jest ten cholerny stres, że tak to powiem.
To ja ci życzę powodzenia i tutaj taka prośba naszego reżysera, żebyś mnie nauczył czegoś, czego i tak podobno nie zrobię.
Dobra. Prosty numer. Tak? Hop.
Świetnie.
Czyli to jest tak zwana stójka.
Ja teraz zrobię stójkę.
Mam nadzieję, że zrobię.
To może ty podtrzymaj e, mikrofon.
Chętnie. Pierwsze koty za płoty. Do trzech razy sztuka, tak jest. Jeszcze raz. Nie, nie, nie. Brawo!
Oglądacie imprezkę w S K T V Hity na czasie. My wyszliśmy sobie na górę, a pod nami walczą barmani o tytuł tego najlepszego. A ja mam dla was konkurs do wygrania płyta Deadmau five'a. A pytanie konkursowe brzmi... Otóż wymieńcie trzy konkurencje, które miały miejsce w programie Killerskie Karaoke. Poprawną odpowiedź wyślijcie do nas na adres konkurs małpa s k kropka t v. Powodzenia! Moi drodzy, oglądacie program Imprezka w S K T V Hity na czasie. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak ludzie we Wrocławiu się wstydzą. Podchodzę do kogoś, a wszyscy nie, ja się wstydzę, będą trudne pytania, po prostu wstyd, ale jest wreszcie odważny Bartek. Tadam, witaj Bartku.
Dzień dobry.
Bartku, jak ty się tutaj dzisiaj bawisz?
Bardzo dobrze. Przyjechałem ogólnie pierwszy raz na tą imprezę, bo z nimi współpracuję już gdzieś tak z dwa miesiące i po prostu dzisiaj miałem czas po studiach przyjechać akurat tutaj i zobaczyć, jak to wszystko się odbywa.
No ale opowiedz, co ty tu zrobiłeś dla tej imprezy?
No ja jestem grafikiem ich i po prostu robię wszystkie projekty, ulotki, wizytówki, banery i tak dalej.
I jesteś dumny ze swojego plakatu związanego z dzisiejszą imprezą?
Ja nie, ale reszta jest dumna, całej ekipy.
Ach, czyli jesteś bardzo mocno krytyczny wobec siebie, tak?
Tak, tak, tak.
Ale to podobno dobra cecha. A teraz nagroda dla ciebie. Możesz pozdrowić kogo tylko chcesz.
Pozdrawiam moją dziewczynę Karolinę i oczywiście
To ona się tak wstydziła. Tak, słuchajcie, Karolina się wstydziła, w ogóle nie chciała tutaj przyjść.
mojego brata bliźniaka.
To brat też się wstydził. No patrz, no to możesz być
I zawsze chciałem to zrobić, pozdrawiam całą Eskę. Słyszałem to zawsze w radiu, więc zawsze to chciałem zrobić.
super, że... No i, i możesz być spokojnie z siebie dumny, że jesteś taki odważny, bo widzisz, no reszta rodziny wstydzi się, no kariery nie zrobią.
Do odważnych świat należy.
A ty zrobisz karierę.
Mam nadzieję.
Wróżę ci to i dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Moi drodzy, wszystko co dobre szybko się kończy. Ja niestety muszę się zawijać z klubu Grand Cafe prosto do mojego ciepłego łóżeczka. Ale dziewczyny, jeżeli wy kiedyś będziecie miały możliwość pojawić się na imprezie, na której pokazują się, występują najlepsi barmani w Polsce, to dziewczyny, polecam taką imprezę. Koniecznie musicie się tam pojawić. Tymczasem ja się z wami żegnam, a na koniec trik.